Pirulo, Pirulo układa sobie piłkę na lewej, strzela i gol! 1-0 dla ŁKS-u!
Szansą na gola Pirulo!
Ale nie było spalonego.
Pirulo, ŁKS-u, tak jest! Uderzenie Pirulo jest!
Pirulo wyszedł!
Pirulo układa sobie piłkę na lewej, strzela i gol! 1-0 dla ŁKS-u!
Schodzi do lewej nogi, jeszcze rykoszet!
Pirulo, lewa noga i będzie wykorzystane szansa, gol!
Jest dośrodkowanie, jest bramka!
Ona piłka, Pirulo 1-0 dla
W polu karnym Pirulo i gol! Gostomski, Pirulo!
strzelca ŁKS-u, biega w pole karne też trąbka, Pirulo mocno, ależ piękny gol! No i zobaczmy.